Siemanko, z tej strony Kamyk, witam was w kolejnym odcinku z B-klasowych boisk. Dzisiaj na wyjeździe gramy z Wichrem Staw i jak widzicie, skład jest bardzo, bardzo mocny. Ja zaczynam oczywiście na ławce, poprzednie spotkanie zacząłem w pierwszym składzie, dzisiaj na ławce, bo naprawdę skład jest bardzo, bardzo mocny. Piąta minuta, błąd obrońcy, podanie tutaj Łukasza do Oskara, Oskar lobuje bramkarza i jest jeden do zera już w piątej minucie, także szybko rozpoczęliśmy. No i Oskar strzela pierwszą bramkę. Chwila później próba tutaj dośrodkowania, strzał, ale na szczęście obok i nasz bramkarz Karol broni. Kolejna akcja, Wicher zaczął atakować po tej stracie bramki. Tutaj kolejna składna w miarę akcja, przejście świetne, strzał też w miarę dobry, ale na szczęście niecelny. Kolejna akcja, rzut wolny, znowu Wicher atakował, strzał płaski, ale piłka mogła zaskoczyć, <laughs> zwłaszcza na boiskach w B-klasie. No i tutaj świetne podanie, prostopadłe, piłka skakała, skakała, ale niestety nie odbiła się jakoś krzywo i jest jeden do jednego, to była dwudziesta piąta minuta meczu. Tu chwilę później szansa na dwa do jednego, na szczęście to dla nas nie wpadło. No i w tym momencie była przerwa na wodę, ponieważ było gorąco na boisko, na boisku, no i taka przerwa się po prostu w B-klasie należy. A więc przerwa była, mm, wszyscy napici, no i pora na <laughs> strzał w kosmos. No, na szczęście dla nas nie mieli nastawionych celowników gracze z Wichra. No i tutaj wybicie, ale koniec, koniec pierwszej połowy, a druga nie zaczęła się dla nas najlepiej. Najlepiej posłuchajcie trybun w tym momencie. Zanim przejdziemy do tego klipu, posłuchajcie mnie chwileczkę. Nie było służb porządkowych na meczu, coś co powinno być. No i dwóch, dwie osoby od nas, osobę jedną, którą znam, Patryka, zostali zaatakowani przez około osiem osób, czy to ze stawu, czy z okolic. No i niestety wywiązała się bójka, co zaraz zobaczycie. Znaczy nie będzie nagranej bójki, bo, bo, bo nie nagrana jest i w sumie dobrze, szkoda później byłoby stracić w głupi sposób jakkolwiek sprzęt, jeżeli ci kibice na tyle głupi, którzy zaatakowali, na, na przykład próbowaliby to zniszczyć, bo widzieliby, że to jest nagrane, więc na szczęście nie jest to nagrane. Wiem, że wy byście pewnie chcieli krwi i tak dalej. No ale w każdym razie w obronie Patryka stanął Oskar, który jest jego przyjacielem, no i za to dostał czerwoną kartkę, także oglądajcie, jak to mniej więcej miało miejsce. A tak na marginesie dodam, że te osiem osób nie mogło poradzić sobie z dwójką od nas, więc propsy.
Marka biją, Marka biją! Ej, spokój ma być, ej! Oskar!
Wypierdalaj. Wypierdalaj z boiska.
Tutaj oczywiście w bardzo spokojny sposób Oskar próbował porozmawiać z sędzią głównym spotkania, no ale niestety reguły są nieubłagane. Mam nadzieję, że Oskar nie zostanie zawieszony na trzy spotkania, bo jeżeli tak będzie, to nie zagra już do końca sezonu i to byłaby lipa totalna.
Siadaj.
Bo co? Bo co?
Bo siarę robisz, człowieku.
Bo co?
No różne rzeczy dzieją się na boiskach B-klasy, jak widać. Dzieją się też takie rzeczy niestety. No cóż, wracamy do spotkania w takim razie. Druga połowa. Ehm, tutaj na szczęście ktoś do, też nie trafia w piłkę tak jak ja, więc to, no to tyle dobrze. Kolejna akcja, Wicher już atakował, my troszeczkę gorzej z tymi atakami mieliśmy. Tutaj ładna interwencja Karola, ehm, no ale niestety dośrodkowanie i główka i bramka. Ale wcześniej był spalony na lewym skrzydle, kiedy on wbiegał już w tej akcji. Sędzia od początku trzymał flagę w górze, e, wskazując na spalonego, sędzia liniowy. No ale na szczęście został odgwizdany troszeczkę późno, tak jak w fifie w sumie. No ale bramka pad- nie padła, na szczęście. Tutaj kolejna akcja, akcja skrzydłem. Arek próbuje w ślizgu, raz, drugi. W miarę dobrze zagrał tam ten skrzydłowy dośrodkowanie. No i tutaj niepilnowany numer czternaście pakuje piłkę do bramki i tym razem to już jest zaliczona bramka i przegrywamy dwa do jednego. Jak widać na tablicy wyników. Pierwsze zmiany pojawiają, pojawiają się w naszym zespole. Ja byłem przedostatnią zmianą, co troszeczkę no, nie podobało mi się. E, szczerze powiem, ale nie, nie było naszego trenera Marcina. E, tracimy bramkę na trzy do jednego. No i niestety, e, no, po meczu można powiedzieć, e, więc szkoda, po prostu szkoda, szkoda, szkoda. E, no i tyle. Ja właśnie pojawiłem się w osiemdziesiątej piątej minucie, wcześniej też były inne zmiany. Andrzej wszedł e, na napad za Łukasza. Mój brzuch to tragedia. Od przyszłego sezonu obiecuję formę fit. E, zobaczycie, będę, będę in, inaczej wyglądał na, na przyszły sezon. W tym jeszcze mi się nie chce. Jeszcze sobie zjem te chipsy czy czekoladę. Tutaj zagranie do, do Kamila. Kamil tutaj ładnie przeszedł jednego, chciał przejść przynajmniej, przy, ale odzyskuje piłkę. Um, tym razem ładny przechodzi, e, schodzi do środka, jeden, drugi e, obrońca nawinięty. Ja czekałem w środku, czekałem na to podanie i to byłaby ta akcja, gdzie mógłbym może uderzyć z daleka. E, no ale cóż, Spotkanie się kończy, my jesteśmy w tabeli, jak widzicie, nisko. E, wyżej nie będziemy. Ten sezon jest na zgranie, ten sezon musimy się zgrać. E, nie wiem, hashtag Oskar bez kary albo coś w komentarzach, cokolwiek, żeby Oskar zagrał. E, no może nie w kolejnym spotkaniu, ale, ale, ale za dwa, za dwa spotkania. Nie wiem w ogóle, przez brak służb porządkowych Oskar tak naprawdę dostał, dostał tą kartkę. Już teraz sobie na koniec tego, tego, tego filmu pogadam. I, i, I no nie wiem, jak wy to widzicie, jak to u was było, czy na przykład mieliście do czynienia z takim czymś, gdzie graliście w B-klasie, nie było służb porządkowych, ktoś dostał czerwoną kartkę za bójka, na przykład później to spotkanie było, walkover był oddany. No cóż, dajcie znać, na pewno ciekawa sytuacja. No i tyle. Gdyby, gdyby kamera stała z drugiej strony, pewnie byłoby to nagrane, a tak no po prostu szkoda było ryzykować zdrowia na pewno Dominiki, która to nagrywała, i um, na pewno sprzętu, tak? Więc no te dwie rzeczy były ważne w tym, w tym, że po prostu to nie było nagrane. No i co? Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Trzymajcie się, do kolejnego razu. Cześć!